Ale to nie chyba po szczepieniu.
Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią wracamy znowu. osiemnasta Senioriada pod tytułem Dozwolone od, od lat osiemnastu z klubu Kopernik, który należy do Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Przyjechało tutaj czterdziestu dwóch seniorów. Pogoda dopisała, bawimy się wyśmienicie, humory dopisują, wszystko w najlepszym porządku.
osiemnasta Senioriada w Rączyn dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Drodzy Państwo, wspaniała pogoda, wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie przede wszystkim. Dla takich ludzi, dla naszych seniorów warto pracować, warto organizować imprezy. Obrazki z dzisiejszego dnia naprawdę napawają wielką radością. Cieszymy się bardzo, cieszymy się bardzo, że wszystkie cztery kluby biorą udział w tegorocznej senioriadzie. Nasza grupa z klubu Krąg bawi się świetnie. Słyszałem, że już są plany na kolejne senioriady i na kolejne wspólne wydarzenia, co bardzo cieszę, a my jako klub Krąg na pewno będziemy brali w nich udział. Już dzisiaj zapraszamy na wszystkie imprezy dla seniorów i nie tylko.
Witam bardzo serdecznie. Pełna, pełna naprawdę integracja osób wcześniej urodzonych, bo dzisiejsza tematyka dozwolone od lat osiemnastu skupia e, tak naprawdę wszystkie cztery nasze kluby seniora, które łączy jedno, że należą do Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Em, Jest to już rozpoznawalna impreza, która mm, zapoczątkowana była dwadzieścia lat temu. No dwa lata były przerwy, wiadomo, e, pandemia uniemożliwiła kontynuowanie. Tak więc tak naprawdę ta osiemnastka powinna być e, trzy lata temu obchodzona, ale obchodzimy ją dzisiaj, obchodzimy ją hucznie. Jestem, jestem pełen e, wrażenia e, po prostu wytrzymałości naszych seniorów. E, Potrafią się bawić praktycznie non-stop, integrować. E, I tu wskazówka do e, osób e, młodszych, e, że możemy e, dużo, dużo jednak e, od nich się nauczyć.
Tutaj też to nic, ale do morskiego oka. Tak gorąco, nie?
Tak, już.
To lepiej pani nie podchodź. O, tutaj konie wróciły. A gdzie te konie stacjonują zazwyczaj?
E, Stęszewko Liliówka.
Y, Jak wrażenia? Czy pani niektóre mówiły, że y, bały się, że trzeba było się mocno trzymać? Rzeczywiście tak nie była droga trudna?
Nie. Zabezpieczenia wszędzie są. Bezpieczna droga. Może pani przejechać trasę, zobaczyć ze mną.
Proszę Państwa, ostatnia możliwość przejechania się bryczką, dlatego że nie będziemy już tak eksploatować koników.
A, Brando.
Tak więc kto nie jechał, ma ochotę, tutaj okolice, to zapraszam.
Obudź się. Już po.
Jeszcze jeden kurs. Proszę Państwa, na specjalne życzenie, słoneczko schowało się za chmurką, można dołączyć do grupy ćwiczącej tai chi na świeżym powietrzu.
Tai Chi Chuan jest starożytną gimnastyką chińską, która przede wszystkim wzmacnia organy wewnętrzne, oddech, ruch oraz umysł. Te trzy aspekty muszą się łączyć w jedno.
Kto może brać udział w zajęciach i czy jest przewaga dorosłych, czy dzieci, czy starszych osób?
Praktycznie Tai Chi Chuan ćwiczą osoby od trzeciego roku życia do dziewięćdziesiątego trzeciego roku życia, albo jeszcze nawet dłużej. Także są tutaj systemy, które są bardziej predysponowane dla osób starszych, dla osób młodszych. Ruchy można wykonywać szybciej, wolniej. Ważna jest ta zasada yin-yang, która, która jakby rządzi tymi ruchami. Także zapraszam wszystkich. Dostosujemy dla każdego indywidualny sposób prowadzenia zajęć.
Parę dni to przeszło. No pewnie, że lepiej niż takie krojone, ale...
Jeszcze dwa strzały.
Nie, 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 teraz
Ale, jeden gdzieś uciekł.
Ale, Ale cztery są.
Ale cztery są.
No.
Tutaj jeden.
No podwójnie.
No. Być może tam jest też trzeci.
Dobrze, zatrzymaj.
Dobrze było.
No.
No, a tam na Kopernika nie chodzę. Jest, już jest.
Oni tak sobie myśleli, że sobie przelota dlaczego. Ale on tego psa na to zrzucił.
Pan Olegarek bajery tu wali.
Piąty strzał.
Dziesiątego roku z Raszyna. Z klubu. Szachy wygrali. Wyjątkowy.
To jest sześć siedem.
Powiedz mi,
O trzynaście punktów zdobyte.
I strzelnica odpowiednia.
Ja się jeszcze
Później na Dąbrówkę też, do Dąbrówki też. A to w lesie jest. Tego nie widać nawet.
Niestety. Teraz tak, ja przytrzymuję broń, ale pani musi lewo, prawo, góra, dół sama celować.
Cel.
Jedno oko zamykamy, czyli yy, zamykamy lewe oko.
tak, Na ileś strzelań
Prawym okiem celujemy.
To albo trochę za, za, za krótki, albo trochę za Nie?
Jak to mamuśka ci idzie?
Tylko to
I coraz mocniej, aż nie strzeli pani.
Tam
Nie, to tak, tak. Jak już pani jest gotowa, to tak.
Tak dostał, nie? To kurczę, ale to haubica.
Nie spodziewałem się.
Jak się zagląda, to spali mocno, żeby chwyciło żar, Mówiłeś, nie?
Na czym polega palenie fajki jak najdłużej? Co trzeba zrobić?
Lekutko dociskać i od czasu do czasu zaciągnąć.
Ja już słyszałam, że pan ma pierwsze miejsce. To jak długo pan pali?
Tak. No nie wiem, ja nie, nie.
No w tej chwili, w tej chwili jest dwadzieścia minut.
Proszę.
Aha. A jak długo jeszcze można?
Nie wiem.
No trudno powiedzieć.
To trudno powiedzieć. To od sędziego zależy. <laughs>
Dlaczego palicie fajki?
A to tylko tak z, do ciekawości, bo ja już nie palę do kupę lat.
Ale tylko fajkę, czy papierosy też były?
Papierosy były, a fajki nie paliłem dzisiaj pierwszy raz.
Pierwszy raz. I jak poszło?
Ja też pierwszy.
No, jako drugie miejsce mi się udało.
Należy do klubu kolekcjonerów fajek, który po prostu jest teraz, należy pod klub pod Przybyszewskiego. I no, klub działa od siedemdziesiątego siódmego roku. Założył go między innymi z panem doktorem Owczarskim pan Jerzy Kaczmarek, ówczesny kierownik klubu Raszyn w siedemdziesiątym siódmym roku. No jestem członkiem do dzisiaj, posiadam fajki, kolekcjonuję fajki, bo nigdy papierosów nie paliłem. Mam około osiemset fajek różnych z całego świata. Startowałem w mistrzostwach Polski, Europy i świata. No, w takich miejscach jak na przykład Wenecja, Graz, Kopenhaga, Budapeszt. No, takie ciekawe miejsca w świecie. W Polsce no, chyba ewenementem było palenie kiedyś w Mistrzostwach Polski w Wieliczce, które już się chyba w życiu nie powtórzy, ale na statku Sołdek, w Książąt Pomorskich, w, w Krasiczynie, zamku pod Ostrowem jest, gdzie Chopin w Antoninie. Te bardzo ciekawe miejsca kojarzą się właśnie z kulturą, z fajką, z paleniem. No dużo ciekawych osób poprzez fajkę właśnie poznałem. Osobiście poznałem ówczesnego w ten czas ministra obrony narodowej, pana Onyszkiewicza, który z nami jeździł też na zawody. No taka po prostu odskocznia od życia, no bo w sumie więcej poświęcam w klubie Raszyn, ja jestem kierownikiem sekcji szachowej, ale szachy, fajka, no kiedyś można było palić, teraz nie można, ale no po prostu jest to uzupełnienie takiej wyciszenia się po prostu też.
Trzecia osoba?
To tu z Kopernika się.
My z Kopernika trzy baby.
Drużyna, proszę Kopernika.
To z Kopernika trzeci jest do strzelania.
To dalej.
Strzały. Wolniej musi pan naciskać.
Nowicka.
Bardzo ładny ostatni strzał.
Raz, dwa, trzy, proszę.
I jeszcze druga osoba to z Ronda.
Ale tego, ale, ale.
Lepszy wynik na razie. trzydzieści sześć.
Przy jednej osobie.
Zawsze ten
Tylko pragnę przypomnieć, że chwilowo to najlepsze wyniki mają panie. Także Dokładnie.
Mężów.
To zapraszam. Jest odbezpieczona broń?
Ja główny, ja główny strzelec.
Tak jest.
Same dychy miałem.
Ja widziałem.
A dziewczyny ósemki, dziewiątki.
Ja to widziałem. Ja widziałem to, jestem świadkiem. No tak, bo taką kartę to potem będą mówili, że to ich jest, nie?
Pierwszy, pierwszy raz strzelałam.
No.
Szanowni Państwo, pierwsze miejsce Klub Kopernik, wielkie brawa. I zawodnicy Józef Zając, Barbara Nowicka, Joanna Zatoń. Zapraszam serdecznie. Tak, szampany dla Państwa. Pierwsza nagroda dla każdego. Wystarczy schłodzić i jutro skonsumować. Proszę Państwa, drugie miejsce Klub Rondo, wielkie brawa. Pan Mirosław Pracel, pan Roman Akcak. Do, dobrze, i pan Bogumił Michalak. Zapraszam, odbiór drugie miejsce, kawa. Tego schładzać nie trzeba, wystarczyłoby osłodzić, ale tu będzie mały problem. Tak, i proszę Państwa, trzecie miejsce Klub Krąg, czwarte Klub Raszyn. Zapraszam zawodników. I tak, po kilo cukru do odbioru. Bardzo słodko, gratuluję. Trzecie i czwarte miejsce. I Klub Raszyn, Czesiu, Czesiu, Krzysiu. Ja tylko powiem, że na Raszynie, na Raszynie przez najbliższe pół roku gorzka kawa i herbata. Dobrze, szanowni Państwo, oczywiście to jest zabawa. Na zabawę Państwa już niebawem będziemy zapraszali. Jak to niegdyś bywało, większość nas, naszych senioriad rozpoczywała kapela z muzyką na żywo i najczęściej były to wiwaty. Tak musiało być także po tej przerwie dwuletniej, kiedy senioriada się nie odbywała i powróciliśmy do tej tradycji, że to wiwaty witają na senioriadzie. Organizatorzy, czyli klub Kopernik, Raszyn, Rondo i Krąg, podczas senioriady starają się przygotować jak najwięcej atrakcji. Stąd też były oczywiście bańki mydlane, była możliwość przejażdżki bryczką. Z racji tematyki dzisiejszej imprezy konkurs Palenia fajki, jak najdłuższego palenia fajki. Nie chodziło tutaj o to, aby się zatruwać, ale o to, aby te kolekcjonerskie fajki można było podtrzymywać ten cuk jak, jak najdłużej. To wszystko za sprawą Krzysztofa Grzesińskiego, który do takiego klubu należy. U nas wiadomo, w klubie Raszyn jest kierownikiem sekcji szachowej. Z tego co wiem, szachy też tutaj podczas senioriady się odbywały. No i oczywiście konkursy, konkursy międzyklubowe, konkursy indywidualne. Sprawdzaliśmy też trochę pamięć, bo mamy też uczestników tutaj senioriady, którzy od samego początku jeżdżą, tak więc wymienić te osiemnaście tytułów senioriad nie było takie proste, ale udało się. Pogoda, powiem tak, obawialiśmy się, że to słońce rzeczywiście uniemożliwi tutaj jakąś taką zabawę na świeżym powietrzu, ale jak do tej pory wszystko udaje nam się zrealizować, z czego bardzo się cieszę.
Świetnie było, świetnie. Dróżką żeśmy jechali konikami, także było na, fantastycznie.
Pierwszy raz takim pojazdem z konikami?
E, nie, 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 nie. Już na kiedyś na senioriadę te, też żeśmy tam jechali, nie? Także było super.
Jechałam oczywiście, konie po betonie tak, tak <laughs> szybko jechały, że nie mogłyśmy się utrzymać. Raz w lewo, raz w prawo, tak cudownie było.
Było zarąbiście, bym powiedziała, jak młodzi mówią. Naprawdę, że przejażdżka to jest coś pięknego. No, jestem młoda, tak, oczywiście. No. <laughs> Babom być po sześćdziesiątce to jest dopiero to, nie? No ale nie, naprawdę to było coś pięknego, bo te, ta, my mamy tak mało te, tego lasu, tej, tego, tej zieleni, że to jest naprawdę dla nas, to jest duża odskocznia.
Bardzo zadowoleni bardzo jesteśmy, atrakcje no, rzadko takie tak, są, także było bardzo przyjemnie. Na pewno na długo będziemy wspominać.
Od ilu lat Państwo jesteście na senioriadzie?
To pierwszy raz, pierwszy rok.
Kto jest?
O co pani pyta?
Od ilu lat jesteście Państwo na senioriadzie?
No my jesteśmy tutaj pierwszy raz. Pierwszy raz, tak.
Bardzo.
Super.
No my jeździmy od pięciu lat.
Bardzo się podoba, jesteśmy bardzo zadowoleni. Co roku, no te- teraz nie było dwa lata y, tej imprezy, ale dopóki była, to zawsze korzystaliśmy i zawsze było cudownie.
Koleżanka mnie do klubu seniorów zaprosiła i teraz jestem szczęśliwa, że jestem już emerytką i mogę tu siedzieć.
Ja tu jestem pierwszy raz dopiero, bo dopiero mnie też koleżanka wciągnęła w klub i tak pierwszy raz byliśmy, pierwszy raz w Wici na wakacjach i teraz jesteśmy tu na senioriadzie. Także bardzo mi jest miło.
Troszeczkę się pobujać, potańczyć na osiemnastej Senioriadzie. Osiemnasta.
Będziemy tańczyć na stole, pić piwo i gazowaną kolę. Osiemnastka, osiemnastka, będzie szampan, muzyka, będą ciastka. Będziemy tańczyć na stole. Tak, tak, tak. O, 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 o. O, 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 o. O, o, o. Małgośka weszła na stół, na stole zero pół. Tutaj każdy już wie, co będzie działo się. Na tej imprezie, gdzie już wszyscy tańczą, przy tej piosence o drinku z pomarańczą. Tańczą, ile mają sił, tylko gruby nie tańczy, urwał mu się film. A Zośka przyszła w takiej fajnej spódnicy, którą dostała od cioci z zagranicy. Tak, tak. To jest, to jest osiemnastka, osiemnastka. Będzie szampan, muzyka, będą ciastka. Ciastka. Będziemy tańczyć na stole, pić piwo i gazowaną kolę. Hej! O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Dobrze bawimy się, tańczymy byle gdzie. Taka magiczna noc nie może skończyć się. O nie! Siwemu już nie nalewajcie wina, bo tańczy z lalką Made in China. Tak to się zaczyna.
Choć grzeje niemożliwie, możemy to wytrzymać, bo piana w kuflu z piwem to taka mała zima. Prognozy są gorące, lecz nas to nie obchodzi. Nie straszne żadne słońce, gdy piwko fajnie chłodzi. A Ku, słoneczko poszło spać. Pora do kufli zimniutkie piwo lać. A ku, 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 słońce w końcu przestało grzać. A ku, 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 można mu na nosie grać. A ku, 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 pora w kufle piweczko lać. I do rozpuku głośno się ze słońca śmiać.
Łopo copo, łopo copo, niech po polsku żyje. Pili nasi pradziadowie, każdy wypił czarę, ale głowy nie tracili, bo pijali w miarę. Kto na swój stan pije, tego we dwa kije. Łopo copo, łopo copo, niech po polsku żyje.